Czy to będzie nagranie dla nastolatek? Zapytała mnie Katka, która tutaj realizuje mi nagranie. <laughs> Cześć Katka. <laughs> Nie, to nie jest nagranie dla nastolatek. Oczywiście, jeżeli jesteś nastolatką, to jak najbardziej zapraszam do wysłuchania. To jest nasza życiowa prawda, że wiemy, że mit romantycznej miłości jest tylko mitem i kurczę, ciągle na nią czekamy, prawda? Nazywam się Emilia Kulpa-Nowak. Jestem coachem i trenerką porozumienia bez przemocy. W podcaście Poziom Miłości wspieram Cię w budowaniu relacji marzeń ze sobą i z innymi też. Romantyczna miłość jest piękna, nie ma żadnych granic, nie ma żadnych przeszkód, a jeśli nawet są jakieś przeszkody, to da się je z łatwością pokonać, po to, żebyśmy mogli żyć długo i szczęśliwie i odjechać przez zielone pagórki w stronę naszego zamku, ozłoconego blaskiem zachodzącego słońca albo jakąś inną wspaniałością. I zauważcie, jest to tak mocno zakorzenione, że mam wrażenie, że dużo więcej nam może robić szkody. Nie wiem, czy szkoda to jest to słowo, ale często w relacjach tak marzylibyśmy, żeby ten drugi nasz człowiek był drugą połówką naszego jabłka czy jakiejś innej pomarańczki. No niestety tak czasami nie jest, albo bym nawet powiedziała, że nigdy tak nie jest, bo miłość to nie jest coś, co jest romantycznym wytworem, w którym wszystko się dzieje samo. Trochę mamy takie przekonanie, że jak spotkam tą właściwą osobę, to wtedy się wszystko ułoży. I po ślubie to już się na pewno ułoży <laughs> i tak dalej. A tymczasem, i wydaje mi się, że tak samo kobiety, jak i mężczyźni ulegają temu złudzeniu i że, chociaż nie wiem, panowie, jeżeli nas tutaj oglądacie, to bardzo czekam na wasze komentarze, bardzo, bardzo, bardzo mnie ciekawi wasza perspektywa, ale wydaje mi się, że wszyscy trochę ulegamy temu złudzeniu, że przecież jak jest miłość, to reszta już się zrobi. Jak jesteśmy dobrze dobrani, to będzie miłość. Czyli mamy takie zaklęte koło, tak? Muszę znaleźć tylko tą jedną dobrą, właściwą osobę, nic więcej. Po prostu tą jedną osobę muszę znaleźć i wtedy będzie miłość, bo jesteśmy przecież tak świetnie dobrani. Jak będzie miłość, to będziemy szczęśliwi, będzie to nieskończone, będzie to nieskończenie trwało, będziemy szczęśliwi aż do naszych ostatnich dni, będziemy się świetnie dopasowywać w wychowywaniu dzieci, w pielęgnowaniu ogrodu, w seksie, we wszystkim, co tylko jest, może być ważne w naszym życiu, będziemy super dobrani. Nie wiem, czy są takie pary na świecie. Może jakieś, może gdzieś, może są, ale nie wiem.
W każdym razie w porozumieniu bez przemocy odróżniamy miłość, która jest uczuciem, czyli teraz chwilowo czuję miłość, czyli uczucie to jest coś, co przychodzi do nas, przychodzi z naszego ciała. Tak jak smutek, tak jak radość, tak jak złość, tak jak frustracja, przychodzi i odchodzi. Przypływa i odpływa, przypływa z jakąś ważną informacją. Jeżeli ja czuję miłość, to znaczy, że jakieś moje ważne potrzeby akurat teraz w tym momencie są zaspokojone. I tyle. To nie znaczy, że spotkałam osobę, która jest drugą połówką jabłka i do końca życia będziemy szczęśliwi. I odróżniamy w NVC, w porozumieniu bez przemocy, miłość, uczucie od miłości, potrzeby. Mamy potrzebę miłości, która też jest raz bardziej zaspokojona, raz mniej, raz o sobie bardziej przypomina, raz o sobie mniej przypomina i możemy tą miłość, potrzebę miłości zaspokajać, ale wciąż na różne sposoby. Nie tylko poprzez miłość czysto fizyczną, poprzez akt seksualny, nie tylko poprzez bycie z jakąś jedną, jedyną osobą, możemy tą potrzebę miłości zaspokajać w przeróżny sposób. Możemy kochać kwiaty na balkonie, możemy kochać zwierzęta, możemy miłość realizować na wiele różnych sposobów i każdy z nas na pewno ma swoje ulubione. Miłość jest też działaniem i jest też postawą i jest też poziomem energetycznym. Tutaj nawiązuję do Hawkinsa i do tytułu tego podcastu, który przypominam, że nazywa się Poziom Miłości, w którym odnosimy się do takiego poziomu energii, gdzie miłość napędza nasze życie. Energia miłości. I w którym widzimy świat przez pryzmat miłości. Czym jest działanie? Działanie z miłości, miłość jako działanie. Miłość jako działanie jest takim świadomym dążeniem do tego, żebyśmy my razem w związku byli współzależni, tu odsyłam do jednego z poprzednich nagrań, byli razem w bliskości, w relacji, w kontakcie, na tyle, na ile to jest możliwe, na tyle, na ile chcemy, żebyśmy nawzajem zaspokajali sobie swoje potrzeby, ale nie musieli ich zaspokajać, tylko żebyśmy mogli je zaspokajać, żebyśmy chcieli je zaspokajać, żebyśmy w ogóle w związku jak najmniej musieli, a jak najwięcej chcieli dla siebie. Żebyśmy wykazywali się taką postawą, w której aktywnie chcemy pielęgnować tą relację i obdarowywać tą drugą osobę z tego powodu, że rzeczywiście tego chcemy, czyli nie dlatego, że ja coś muszę, bo on jest moim mężem. No i ja już muszę.
Tylko dlatego, że ja dzień po dniu wybieram, że ja chcę dla niego coś zrobić. I mam nadzieję, że on też to wybiera, ale jeśli nie, to jest to jego wybór i jego działanie, a moim wyborem na ten moment jest to, że ja dzień po dniu chcę się troszczyć o naszą relację, że chcę rozmawiać, że chcę wyciągać konflikty, że chcę rozwiązywać te konflikty, że chcę pogłębiać tą relację, że chcę się lepiej rozumieć. Co jeszcze mogę chcieć w relacji? Mogę chcieć bliskości, kontaktu, dotyku, seksu, kontaktu w ogóle takiego fizycznego, który nie jest seksem, ale jest bliskością bardzo fizyczną, a nie tylko taką emocjonalną. Przeróżnych rzeczy mogę chcieć w relacji. Mogę chcieć mieć również jakoś uwspólnione wartości. Mogę chcieć wspólnej ścieżki, którą obieramy względem wychowywania naszych dzieci. Mogę chcieć wspólnych działań. Mogę chcieć jakiegoś uspójnienia naszej pracy, naszych obowiązków domowych, naszych dzieci, naszych wyjazdów, tak żebyśmy w tym też się jakoś dogadywali. Mogę różnych, różnych, różnych rzeczy chcieć. Ale wydaje mi się, że najistotniejsze jest to, że z miłości, kiedy działam z miłości, to obdarowuję tą drugą osobę. I na tym się skupiam, na tym, że mam obfitość, na tym, że ja wybieram świadomie, kogo ja chcę z tej obfitości obdarować. I miłość byłaby wtedy obdarowywaniem, dzień po dniu obdarowywaniem. No i to się samo nie zrobi, to się nie zrobi na pewno po ślubie, to się nie zrobi na pewno jak żyli długo i szczęśliwie, to się nie zrobi na żadnym zamku, to się nie zrobi jak będzie więcej pieniędzy, to się nie zrobi jak dzieci wyjdą z domu i będziemy mieć więcej czasu. Może wtedy też się coś zrobi, ale to, co na pewno będzie nas wspierało i to, co na pewno nam będzie tutaj pomagać, to aktywne, świadome wybieranie dzień po dniu, być może nawet sekunda po sekundzie, chwila po chwili, jak ja chcę obdarować drugą osobę, czym ja ją chcę obdarować i czy na pewno niczego nie oczekuję w zamian. Zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, jeżeli oglądasz mnie na YouTubie, do komentowania, do kontaktowania się ze mną i zapraszam też do odwiedzenia mojej strony emiliakulpanowak.pl.